O tych fajniejszych kolorach sznurka, <laughs> czyli macierzyństwo w momentach, kiedy jest fajnie. Na autopilocie. Kolejny dzień świstaka. Pewnie powinnam zacząć od budzika, ale po co? Pierworodna skutecznie wyrywa mnie ze snu przed świtem. Jeszcze nie mówi, ale potrafi klapnąć w twarz, <laughs> bo wie, że to działa lepiej niż wtulanie. To drugie akurat ma odwrotny skutek. No to wstaję. Przez mgłę zaspanych oczu coraz wyraźniej przebija się przeciekająca <laughs> pielucha. Słychać cichy szum wody w łazience. Jacek już po treningu. <laughs> Nawet tutaj wygrywa. Nie pamiętam, kiedy cokolwiek ćwiczyłam. Kto by też miał na to siłę? Wmawiam sobie, że dzisiejsze 4 rundki mycia podłogi to taka prawie asztanga yoga. Prawie. <laughs> Grzeję wodę. Ach, niech spłynie ta zimna, bo powinna już lecieć ciepła przecież, skoro pod prysznicem Jacek tapla się już tyle czasu. No jest. Nalewam letnią wodę do miseczki. Maczam waciki. Oczywiście te bawełniane, wielorazowe, less waste, są w praniu. Muszę więc sięgnąć po awaryjne jednorazówki, więc dopadają mnie kolejne wyrzuty sumienia. Znowu nawaliłam. Obmywam pupę. Nim zdążyłam ogarnąć pieluchową awarię i ubieranie znienawidzonych przed moją pierworodną kapci, naczynia z Jackowego śniadania już zdążyły wylądować w zlewie. Gdzie on się tak spieszy? Przecież cały dzień płynie tak wolno. Wspólne śniadanie by go przecież nie zabiło. Dzisiaj zdążyłam chociaż też cię kocham, zanim wskoczył na rower do pracy. No to zawijam te sreberka. Oż, nie zabrał śniadania. Już dzwoni. No pewnie, że zniosę. Epizod porannego sprzątania po ciamkaniu latorośli można spokojnie zakończyć pierwszą rundką z podłogową ściereczką. Przecież edukacyjne książeczki, zajęcia umuzykalniające, sensoryka i inne dziecięce plastyki czekają. Co też tam mamy w grafiku na dziś? Odetchnęłam z ulgą. Dziś basen. Nie, nie taki zwyczajny. Oczywiście musiał być na największych termach w Poznaniu, w najpopularniejszej szkole pływackiej, z najbardziej doświadczonym instruktorem, specem od niemowlęcego oswajania z wodą. No bo co, ja nie dam mojemu dziecku tego, co naj, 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 najlepsze? <laughs> Uwielbiam, bo w końcu jest tam też coś dla mnie. Wzorowo odhaczam nurki z maludą, no bo przecież przed i po można po prostu pogadać.
Basenowe mamy jakieś są takie fit energiczne, z własnym życiem poza placem zabaw. <laughs> Fajnie powspominać mój zawód, no bo z architektką to zawsze chętnie gadają. W końcu większość właśnie zakredytowała się w wymarzonym gniazdku i ogarnia powoli malutki pokoik. Mówią moim językiem, pierworodno-dzieciomową, taką mamoparentingowo egzaltowaną nowomową. Pływam z maluchami. No i odpływam. W chlorowanej wodzie jest trochę tak jak w pościeli. Relaksująco. Tylko przetrwać ten zziębnięty dziecięcy ryk po wyjściu z wody i już epizod długiej dziecięcej drzemki z moją ukochaną szydełkową rozkminą nowego wzoru. Maluda zasypia zazwyczaj w aucie. Daje się zazwyczaj przełożyć do łóżeczka i śpi kamiennym minimum dobrą godzinę. W końcu końcówka dzierganego dywanu, a potem biorę się za dekoracyjne poduchy. Będą podupniki na klockowe posiedzenia. Nie mogę się doczekać, kiedy Elena dorośnie do odziedziczonych po mnie zestawów klocków Lego. Wtedy na pewno chętniej poskładam z nią te domeczki. Duplo to jednak nie moja skala. Cenzuruję jeszcze koszyczek zabawkowy, usuwając nieedukacyjne i słabe designersko jednostki. <laughs> Odkładam je na dno takiego pojemnika w szafie, który ogląda światło dzienne tylko w czasie naprawdę deszczowych, długich dni. I można siadać do dziergania. Uff. Jednym słowem, da się znaleźć coś dla siebie. A dokładniej? Włóczki w dłoń, ulubiony basen, tylko z dzieckiem na ręku. Niedoczas na zbędne roztrząsanie czy indygo wolę od turkusu. U Jacka to i tak wszystko niebieskie. Zawiłość. Przykładam indygo do turkusu godzinami. Tylko po to, żeby ktoś stwierdził, że to tak samo niebieskie. A może to nie kwestia koloru? Może to kwestia tego, kto na niego patrzy?